Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny giveaway dla Was. W dzisiejszym odcinku do wygrania macie takiego skina. Jeśli chcecie wygrać, standardowo zostawiacie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, komentarz oraz wbijacie pierwszy link w opisie, bo macie pięć procent do wpłaty z moim kodzikiem, możecie wpłacić każdą metodą płatności, a tak jak widzicie, wyszedł, widzowie, nowy event Operation Firefront i naprawdę wygląda to kozacko. Oczywiście przetestujemy sobie nowe skrzyneczki, e, tryby, no tryby jak tryby, tak? Tryby jak tryby, które zawsze są, ale y, otworzymy sobie właśnie za cały balans skrzyneczki eventowe. Jeśli chodzi o grafikę, wygląda to niesamowicie. Aha, dobra, ta drużyna jest pełna, więc musimy zmienić drużynę i przejść tutaj. Dobra, skrzyneczka Rocky Mark Marksman. Będziemy dzisiaj otwierać tylko tą najdroższą, łącznie sto siedemdziesiąt sześć złotych wydajemy. No i mam nadzieję, że uda się coś ciekawego dzisiaj dropnąć z tej skrzyneczki. Nie będę otwierał, mm, nie będę otwierał tych tańszych, bo to sobie zrobimy osobny odcinek do tego. Dzisiaj zbieramy sobie punkciki eventowe, żeby wydać je w tych różnych nowych trybach, a tu mamy w ogóle bardzo fajne itemki w tej skrzynce. Wiadomo, że procentowo nie będzie to jakoś e, duż, duża szansa na to, żeby je trafić. E, no ale spróbujmy, spróbujmy. W ogóle bardzo dziękuję, widzowie, za wpłaty, które robicie, bo to jest coś niesamowitego, jak wpłacacie na G cztery z moim kodzikiem. Bardzo, ale to bardzo Wam serdecznie dziękuję, bo to jest dla mnie duże wsparcie, bo wiecie, no im więcej jakby wy wpłacacie, tym więcej ja też mogę robić dla Was kozackich giveawayków. Mm, no i myślę, że w obie strony to idzie, w obie strony to idzie, a jeśli chodzi o tą skrzynkę, to jak na razie ona nie powala. Chociaż tutaj czterdzieści jeden złotych do przodu, ale ogólnie no jesteśmy w plecy, bo chyba wszystko sprzedawałem. No ale najważniejsze jest to, że nabijamy sobie punkciki eventowe tutaj tragicznie. Tutaj prawie cały balans zabrało. No mam Lightning Strike'a, który kosztuje trzy i pół koła. Mamy na Butterfly, mamy Gold Arabeskę w ogóle, ja nie sprawdziłem, jakie tu są itemki. Tu jest proficik. Ale zobaczcie, jakie my tu mamy itemy. No powiem tak, i to, i to są takie procenty, no to wiadomo, że są bardzo małe, ale jest szansa. Jest szansa, więc próbujmy. No i co? Tym razem G cztery dla nas ma. Tutaj na pewno jest fajny drop. Tu jest sto sześćdziesiąt złotych w plecy. Ok, to to sobie zostawimy. Znaczy sto sześćdziesiąt złotych do przodu, co ja gadam. Już cały czas bym chciał, y, w plecy, żeby było. No ale na szczęście tak nie jest. Dobra, tu dwie dyszki profitu. Spoko nawet, spoko nawet, bo jakby dużo mega nie zabiera. No chociaż już zabrało tysiaczka. A te punkciki zawsze sobie zbieramy. Teraz troszkę z pominięciem sobie zrobimy, żeby tych punkcików jak najwięcej mieć, e, do wykorzystania na tryby. Tutaj proficik, ale ogólnie, ogólnie no nie, nie powala, nie powala. Jeszcze nie dropnęło nic jakby z tej górnej półki. E, najdroższy itemek to co było w sumie? Najdroższe było chyba ten Galil za sto pięćdziesiąt złotych.
Mm, tak mi się wydaje, tak mi się wydaje, więc może coś lepszego bym e, przygarnął. Fajnie by na pewno było. O, najdroższy już jest Aquamarynka za sto siedemdziesiąt złotych. E, fajnie, fajnie, ale polujemy dalej, polujemy dalej. Znowu proficik. Troszkę odkuwamy. No tutaj niestety strata. Mamy już aż dwanaście tysięcy w tym momencie punkcików e, wielkanocnych. Znaczy w sumie to no niby z Wielkanocą event związany, ale tak naprawdę nie, żeby trwał dłużej. No wiecie, o co chodzi. Tutaj osiem dych profitu. No dobra, nazbieramy sobie do dwudziestu tysięcy punktów i przejdziemy na mm, eventowe y, tryby. No dobra, to teraz sobie walnijmy bez pominięcia. Oczywiście łapa w górę, zostawcie suba z dzwonem, komentarz. Oj, jakby tu Fire Serpencik poleciał, to by było naprawdę ciekawie. Ile ten skaucik warty? No osiemdziesiąt pięć złotych. Myślałem, że troszkę będzie droższy. Mm, ale dobra, nie ma źle. Jak jest profit, to ja nie będę narzekał. Otwieramy sobie dalej i mamy kolejne itemki niezłe. Niezłe, ale mogło być lepiej. Wrócimy do pomijania, bo chcę jak najszybciej te dwadzieścia koła uzbierać i mam nadzieję, że z tych dwudziestu koła uda się coś ciekawego zgarnąć. Tutaj słabiutko. Dobra, i ostatnie trzy kliknięcia przede mną. No i będziemy mieli aż dwadzieścia koła eventowych punkcików. Wy mi napiszcie w komentarzu, czy już otwieraliście eventowe. Dobra, mamy dwa koła, ale ogólnie, jeśli chodzi o balans, jesteśmy bardzo dużo w plecy, więc spróbujmy to wrzucić na kontrakt i zrobimy jeden, e, jeden upgrade. Mamy tutaj pięćset sześćset złotych. Dostajemy M cztery, dostajemy M cztery wartą pięćset pięćdziesiąt i spróbujmy z nią zaszaleć, na przykład na trzy tysiące. Na trzy tysiące złotych nie zmieniam strony. Prawa strona Ikarus. Ajajaj, no była prawa, ale niestety nie ta, o której chciałem, bo było prawo dół. A my teraz, wiecie co? Oczywiście możecie sobie zdrapać zdrapkę za dwieście, ale ja wolę te zdrapeczki za tysiąc. Da się jeszcze? O, za dwa są zdrapki. Dobra, to zdrapmy sobie pięć zdrapek za dwa koła i resztę wrzucimy do generatora. Pierwsza zdrapka za dwa tysiące, trzynaście ziko średnio, druga pięćdziesiąt, ok. Trzecia zdrapeczka dwanaście, czwarta trzynaście i ostatnia, no też nie będzie dużo, trzynaście złotych, czyli najdroższy itemek pięć dych. Gdyby takie leciały, byłoby ok, ale resztę wrzućmy sobie, widzowie, do tutaj do mm, trybu. No graficznie wygląda to kozacko. Stworzymy sobie dziesięć koła i dostajemy osiemdziesiąt dwa złote. No słabo, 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 słabo. Mogło być zdecydowanie lepiej, ale w kolejnych odcinkach też będziemy e, te eventowe skrzyneczki otwierać, więc na spokojnie. Mamy jeszcze tysiąc czterysta złotych, no to otwórzmy sobie skrzyneczkę Angel, bo bardzo ją lubię. pięć takich skrzyneczek i trafiamy auga za trzy koła. Mam taką nadzieję. Nie trafiamy, ale trafiamy bardzo dobrze, tak mi się wydaje. No aha, jednak nie. No jednak nie. <laughs> Ale dobra, sto siedemdziesiąt złotych plecy to nie jest tragedia. Na trzy mnie jeszcze stać, więc sobie otwórzmy i może teraz Case Harden. Co wy na to?
Nie, ale jest M K. Oby Factory New. Okej, nie Factory New, ale Minimal Wear. Zobaczcie w ogóle, jak się różni Minimal Wear a Factory New. No to jest niesamowita różnica. I zróbmy sobie kontrakt tutaj z tych tańszych itemków. Zrobimy sobie na koniec jeszcze kontrakcik z droższych i zaryzykujmy z upgraderem. Dzisiaj możemy zaryzykować, no bo to był taki odcinek, wiecie, w stylu, że chcę Wam zaprezentować nowy evencik. O, tu dał rękawiczki za dwa tysiące złotych, więc ciekawie. To wiecie co? Zostawimy sobie je na razie i zrobimy ostatni upgrade. Zrobimy ostatni up-, upgrade, mm, ale weźmiemy sobie tutaj, no tutaj słabo oddało. Zrobimy sobie kontrakcik z tych trzech itemów. Jest Deagle, Hand Cannon albo Blaze. O ja pierdzielę. No to była zła decyzja. Mamy Deagle'a za tysiąc dwieście złotych i zabawmy się dzisiaj na pięć tysięcy złotych. Zaryzykujmy na widzowie Butterfly'a Lore. Dajmy znowu prawą stronę, ale troszkę niżej. Upgrade'ujmy. Proszę, hamuj. Kurde, no troszkę jeszcze niżej. Dwa razy rzędu była ta strona prawa dół, ale niestety się nie udało. No i cóż widzowie, ja Wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Wbijajcie pierwszy link w opisie z moim kodzikiem. Kodzik Esteban używajcie, bo to jest najlepszy kod na stronie, najlepszy kod w Polsce, najlepiej oddaję. Dzięki, no i co? Na razie.